Dzień dobry, witam, nowy vlog. Dzisiaj piątek, ostatni dzień naszego urlopu, jutro wracamy do domu, a ja wdrapałem się w takie miejsce. Popatrzcie, jest tylko za mną morze, o, skały. I zastanawiacie się, jak ja tu dotarłem, i powiem wam tak, jest to bardzo proste. Bo trzeba przejść, patrzcie, tutaj są tylko woda, skały. Trzeba przejść, o, tędy. Tędy trzeba przejść na plażę. Takie przejście. Piękne miejsce. Zobaczcie sami. O, super. Dzisiaj jest plan taki, że zabieramy was wieczorem. Zabieramy was wieczorem na miasto. Jeśli macie ochotę, to zapraszamy was na miasto. Połazimy, pooglądamy, co tu się dzieje. No ale tu jest fajnie. Można sobie pochodzić. Dobrze, że buty wziąłem. Tym razem w butach, chodźcie. Szkoda, że nie... A może dojdę tam. To jak dojdę, to dam wam znać. O, a tamtędy, dokładnie tamtędy przeszedłem. Dobra, zapraszamy was wieczorem na miasto. Do zobaczenia więc wieczorem. Będzie ciekawie, na pewno. Witajcie ponownie. Jedna zmiana planów. Przed e, miastem będę nurkował w szkole nurkowania, będę się uczył nurkować. Tam macie szkołę nurkowania. Czekam na moją kolej. Tam już, nie wiem czy dojrzycie, ale nurkowie już są pierwsi, uczą się już. Widać płetwy. Także zaraz zakładam piankę, nie wiem czy uda się coś nagrać, ale, ale spod wody wezmę sobie GoPro. Może się uda, że będę mógł wziąć GoPro ze sobą. A jak nie, to może oni e, będą mieli ze sobą GoPro. Niestety na razie ich nie widać, tych nurków. A pokazałbym wam. Okej, do zobaczenia pod wodą.
No niestety, przy pierwszym nurkowaniu nie można mieć własnej kamery, żeby można było się skupić na wszystkim, co się dzieje dookoła. Prowadzący ten kurs miał kamerę, ale jakość była kiepska, dlatego nie zdecydowałem się, żeby to e, kupić, bo też cena nie była fajna. Nurkowanie trwało dwadzieścia pięć minut chyba około. Było dość super, naprawdę super doświadczenie. Mam nadzieję, że jeszcze to doświadczenie powtórzę kiedyś. A na koniec zobaczcie, bo sobie ponurkowałem jeszcze z moją maską z Decathlona. Zobaczcie sobie widoki, jakie były. Nurkowanie zwykłe z butlą było o, bardzo daleko od brzegu i były lepsze widoki, no ale to myślę, że też Wam się spodoba. Zapraszam do oglądania. Ciao! I do usłyszenia w następnym vlogu. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, lajkować i co najważniejsze komentować. Dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia.